Witajcie. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam, jak robię amunicję 0,32 Smith & Wesson Wad Cutter, Wad Cutter. Dzisiaj chcę Wam pokazać, do czego ją robiłem. Robiłem ją do tego. To jest mój Walther GSP. Słuchajcie, właśnie w kalibrze 0,32 fajna broń, nie? Coś o pistolecie tak na szybko. Słuchajcie, pistolet konstrukcyjnie powstał w 1968 roku. Praktycznie z jakimiś tam kosmetycznymi, minimalnymi zmianami jest produkowany do dziś. Czyli co ponad 50 lat. Co można by było powiedzieć na ten temat? No, musiał być genialną konstrukcją, skoro do dziś dnia Walther produkuje go, tak jak powiedziałem, prawie że w niezmienionej formie, z tam jakimiś drobniutkimi niuansami. I ten pistolet wciąż się świetnie sprzedaje i wciąż jest ceniony na rynku pistoletów sportowych przez strzelców wyczynowych. Do dziś dnia zajmuje czołowe miejsca na dużych zawodach, nawet na zawodach klasy olimpijskiej. Dalej o pistolecie. Pistolet powstał na początku w kalibrze 0,22 LR. Od 1971 roku dochodzi konwersja w kalibrze 0,32, czyli w takiej konfiguracji jak mój, Smith & Wesson Wadcutter. Pierwsze egzemplarze miały bezpiecznik. Bezpiecznik był z tej strony, tutaj przy rękojeści, ale fabryka szybko z tego bezpiecznika zrezygnowała, ponieważ w pistoletach sportowych po prostu nie ma potrzeby stosowania bezpieczników. Bo ten pistolet ma po prostu zawodnik wziąć do ręki, oddać celny strzał i tyle. I nikt się z tym dalej nie certoli. Co dalej, co dalej? W 1976 roku pistolet otrzymuje dźwignię zrzutu zamka. Dźwignia zrzutu zamka znajduje się tutaj. Zasadniczo działa w ten sposób, że po otwarciu zamka, jak podciągniemy dźwignię, zamek zostaje w tylnym położeniu, czyli w momencie, kiedy załadujemy magazynek, magazynek wchodzi tu, tak troszeczkę inaczej niż w większości pistoletów, czyli przed rękojeścią, nie w chwycie, nie w gripie, tylko przed dłonią. W momencie, kiedy załadujemy magazynek, jednym ruchem ręki po prostu zrzucamy zamek. W tym momencie zamek zabiera ze sobą amunicję i jest gotowy do strzału.
Ciekawostka. Większość strzelców jest przyzwyczajonych do tego, że po oddaniu ostatniego strzału zamek zostaje w tylnym położeniu. I właśnie po to ta dźwigienka, prawda, że zostaje w tylnym położeniu, po wymianie magazynka zrzucamy tylko sobie zameczek i pistolet jest gotowy do strzału. Tutaj tak nie ma. Walther nie blokuje się w położeniu zamka otwartego po oddaniu ostatniego strzału. Z racji czego? Pewnie z racji tego, że też w strzelectwie sportowym to jest zbytek łaski. Nikt nie strzela z tego pistoletu na czas z szybką wymianą magazynka. Owszem, z tego pistoletu można strzelać na czas. W kalibrze LR22 można strzelać z tego pistoletu konkurencję rapid, konkurencję szybką. Ale w rapidzie też oddaje się tylko 5 strzałów w jednej serii i tyle właśnie mieści magazynek, czyli nie potrzeba, żeby zamek zostawał w tylnym położeniu. Myślę, że ludzie z Walthera doszli do wniosku, że stosowanie większej liczby mechanizmów w pistolecie nie przyczyni się dobrze samemu pistoletowi. Raz, że jest niepotrzebne, dwa, że tylko skomplikuje konstrukcję. Co jeszcze można powiedzieć? W 1986 roku pistolet dostaje nowy mechanizm spustowy. Pierwsze wersje miały no taki nie do końca regulowany ten, niby tam były jakieś śrubki do regulacji tego mechanizmu, ale to tak nie do końca działało, jakby się strzelcy sportowi spodziewali. Chociaż i tak odnosił wielkie sukcesy pistolet. Dostaje nowy, tak jak powiedziałem, dostaje nowy system spustowy. W rzeczywistości jest to system spustowo-kurkowy, bo tam jest kurek wewnętrzny wbudowany w cały ten system. Jak będziemy rozbierać pistolet, to Wam pokażę, jak to wygląda. I w tej formie, dokładnie w tej, tak jak mój ma właśnie już ten nowy system, w tej formie pistolet bez żadnych zmian był produkowany aż do 2001 roku. W 2001 roku wchodzi jego następca, Walther GSP Expert. Słuchajcie, wszystkie zmiany, jakie Walther wprowadził w nowej konstrukcji, czyli właśnie w Ekspercie w 2001 roku, to była tak naprawdę jedna, jedyna zmiana. Ja mam tutaj na lufie przykręcony ciężarek, obciążnik. Ten obciążnik służy temu, żeby broń miała większą masę, przez co większą bezwładność. Jest umieszczony na czubku lufy po to, żeby w momencie oddania strzału tak jakby zniwelować częściowo podrzut broni i odrzut. W Ekspercie Ekspert nie różni się niczym od mojego pistoletu, naprawdę niczym. W Ekspercie zamiast tego ciężarka na lufie jest założony, wygląda prawie że identycznie, jest założony kompensator odrzutu, takie mechaniczne urządzenie.
wewnątrz którego tu w tym miejscu pod lufą, w tych blokach są zamontowane takie dwa ciężarki na sprężynkach. I to wszystko. I tak jest produkowany do dziś dnia. Zanim przejdziemy do rozbierania pistoletu, warto jeszcze wspomnieć o tym, że pistolet jest konstrukcyjnie ma zamek swobodny. Zamek swobodny polega na tym, że w większości pistoletów w momencie, kiedy zamek się zamyka, rygluje się z lufą. Odryglowuje się dopiero po strzale. Zazwyczaj suwadło czy tam zamek cofa się do tyłu, tak, wyrzuca łuskę, zabiera następną. Tutaj nie ma takiego systemu. Broń jest tak skonstruowana, tak dobrana, że masa samego zamka, samego suwadła i sprężyna powrotna zamka ma taką siłę, że to wystarcza do tego, żeby zamek nie otworzył się przedwcześnie. W rzeczywistości no, ma to swoje wady i zalety. Na pewno zaletą tego jest mniejsza ilość elementów, które się w broni mogą zużyć. Jego niestety niewątpliwą wadą tego systemu jest to, że w momencie, kiedy oddajemy strzał, już po odpaleniu prochu, od razu praktycznie w tym samym momencie, kiedy odpala proch w łusce, wyrzucając pocisk do przodu, zaczyna otwierać się zamek, przez co broń, jakby to powiedzieć, zaczyna drgać, wychodzi ze swojej stabilnej postawy. W pistoletach tego typu trzeba dość pewnie go trzymać, żeby zapobiec temu efektowi. Ale w dalszym ciągu, powiem szczerze, nie znam celniejszego pistoletu, chociaż są pistolety tej klasy, ja nie strzelałem z innych. Dla mnie bomba. Mój oprócz tego jest wyposażony w bardzo ciekawy chwyt. To nie jest chwyt fabryczny. Ten chwyt jest chwytem customowym, jest wyprodukowany przez bardzo znanego strzelca Cesario Morini. Tu jest jego cechóweczka. O ile chwyt oryginalny walterowski jest bardzo wygodny i bardzo ekonomiczny, no to chwyt pana Moriniego, słuchajcie, to jest, nie wiem, Mercedes, Rolls-Royce w porównaniu z tamtym chwytem. To jest naprawdę takie małe drewniane dzieło sztuki. Słuchajcie, teraz zmienimy troszeczkę. A, zanim przejdziemy do rozbierania pistoletu. Jak widzicie, jak go trzymam w dłoni, pistolet jest naprawdę dużych rozmiarów. Dla porównania, słuchajcie, pokażę Wam niemały pistolet, bo CZ 7.5 Tactical Sport. Należy raczej do większych pistoletów niż mniejszych i zobaczcie, jaka jest różnica w wielkości tych dwóch pistoletów.
To jest naprawdę, może tu będzie lepiej troszkę widać. Słuchajcie, to jest naprawdę przepaść i ciekawostka. CZ ma o prawie 2 cm dłuższą lufę od Walthera. Mogłoby się wydawać, że pewnie celniejsza byłaby, gdyby była tak perfekcyjnie skonstruowana jak Walther. No dobra, słuchajcie, zmienię teraz ustawienie kamery. Zacznę go rozbierać, pokażę Wam, jak pistolet wygląda w środku, pokażę Wam co, jak, gdzie, wyczyszczę go, potem pokażę, jak nasmarować i złożę z powrotem. Dobra, słuchajcie, zaczniemy teraz powolutku demontaż. Potrzebne są tak naprawdę dwa narzędzia. Jednym narzędziem będzie taki kluczyk sześciokątny, wewnętrzny, drugim narzędziem śrubokręt. I to wszystko, żeby rozebrać tę broń na drobne. Ja posłużę się jeszcze jednym takim maleńkim kluczykiem, ale to mogłoby być cokolwiek, jakiś tam mały śrubokręcik. Jeden pinik będziemy musieli z niego wypchnąć. I teraz tak. <clears throat> Żeby rozebrać pistolet, wystarczy... Zanim zaczniemy go rozbierać, ja sobie odkręcę lufę, a przynajmniej ją poluzuję, bo teraz w całości jest mi znacznie wygodniej. O, dobra. Rozbieramy go na drobne. Tu jest taka zapadka. Ten motylek przesuwamy, obracamy o 180 i zsuwamy całą lufę z zamkiem, z komorą zamkową. Mamy wszystko. Na razie odłożę to tutaj troszkę dalej. Pokażę Wam ten unowocześniony system spustowo-kurkowy. Do tego celu właśnie jest mi potrzebny śrubokręcik. Obracamy tą śrubkę o 180 i wyjmujemy cały system właśnie spustowo-kurkowy. Zostaje, zobaczcie, zostaje goły szkielet z przykręconym chwytem. Tak naprawdę wystarczyłoby w tej chwili, żebym odkręcił półkę. Pod półką jest schowana jeszcze jedna śrubeczka. Można odłączyć chwyt grip od ramy, od szkieletu broni. W szkielecie nie zostaje nic oprócz tej dźwigienki, która służy do zatrzymania zamka w tylnym położeniu. I to wszystko. Nic więcej tutaj nie ma. Czyli tu już mamy rozebrane.
Sam system spustowo-kurkowy. Systemik jest bardzo prosty, a zarazem tak skonstruowany, że daje nam bardzo duże możliwości. Po pierwsze, najważniejsze, sam język spustowy jest regulowany w dwóch płaszczyznach, czyli możemy go sobie wsunąć w głąb broni lub wysunąć w zależności od tego, jak długi mamy palec, i możemy go skręcić pod różnym kątem, w zależności od tego, pod jakim kątem nasz palec trafia na spust. Pod spustem znajduje się śrubeczka, która odstrzelił. Śrubeczka, która to się z angielskiego nazywa trigger stop, zatrzymanie spustu po oddaniu strzału, żeby spust nie miał tej drogi gdzieś tam w głąb broni, bo to jest niedobre w strzelectwie sportowym. Ona jest tutaj regulowana. Tu mamy dwie śrubeczki, które służą do regulacji oporu, jak to zwał, wagi spustu, tak? Czyli pierwszej drogi spustu i drugiej drogi, po której zwalnia się zaczep i kurek uderza w iglicę. Suwadło, cofając się do tyłu po oddaniu strzału, kładzie nam kurek i kurek się zapina w systemie. Teraz tak, tu mamy, widzicie, ten ruch, to jest ta pierwsza droga. Opór tej drogi, ciężar możemy sobie wyregulować i minimalnie mocniej i dochodzi do strzału. I to jest wszystko tak naprawdę, jakaś tam sprężynka, prawda, która wyrzuca ten kurek, nie wiem jak to powiedzieć. Całe czyszczenie tego mechanizmu, tak jak w moim przypadku, polega na tym, że ja to po prostu kąpię w benzynce ekstrakcyjnej. Pokażę Wam tutaj, nałożę po kropelce oleju na te tłoki, które są odpowiedzialne za pierwszą i drugą drogę spustu. I to będzie wszystko. Dobra, odkładamy na bok, mamy omówiony system spustowy. Jak się przybrać do rozbierania pistoletu? No to może tak, zaczniemy od odkręcenia jednego z ciężarków.
I teraz ten kluczyk, który jest do niczego niepotrzebny przy rozbieraniu broni, bo nawet nie ma takiego gwintu, ale on właśnie mi służy do... Tutaj taki, trzeba taką zapadkę nacisnąć i wysunąć. I wysunąć ten element. Teraz odkręcimy tą śrubę, którą sobie poluzowywałem jeszcze jak cała konwersja była na szkielecie. Jej nie trzeba wykręcać całkowicie, wystarczy ją tylko dobrze poluzować. O. Mamy lufę odłączoną. I słuchajcie, tu jest zamek, czy suwadło, jak to zwał, tak to zwał. Czyli zostaje nam sam blok górny broni, nie wiem jak to nazwać, komora zamkowa powiedzmy, tak? Sprężyna powrotna i rzeczony zamek. No to jest, ja to smaruję dość regularnie, dość często. Wezmę troszeczkę papieru, z grubsza to obetrę. Pokażę Wam dwie ciekawostki tej broni, tego systemu. Albo nie, pokażę Wam jak umyję, będzie lepiej widać. Słuchajcie, teraz tak. Zbieram te zabawki, idę wykąpać to w benzynie ekstrakcyjnej. Zrobimy małą przerwę, po przerwie wrócę, pokażę Wam, gdzie jakiego smaru nakładam, gdzie jakiej oliwki podpuszczam i złożymy to wszystko do kupy. Tymczasem, no dobra, słuchajcie, po przerwie wszystkie elementy umyłem. Kurde, tego nie umyłem, ale to się przetrze. O, już jest ładne. Umyte, zaczynamy montaż. Może tak, zacznę od nasmarowania tego mechanizmu spustowo-kurkowego. Pamiętacie, tak jak mówiłem, te dwie śrubki tutaj do regulacji pierwszej i drugiej drogi. Nie wiem, czy to widać. Tutaj są takie dwa tłoki, pierwszy i drugi. One chodzą w tym bloku mosiężnym. Pewnie fajnie by było, gdyby to było nasmarowane. Tutaj mam, słuchajcie, mam olej PKB. Taki specjalnie dedykowany olej do broni. Wykałaczką taką, patyczkiem naniosę kropelkę oleju na jeden tłok, kropelkę oleju na drugi tłok. Tutaj jest oś, która pracuje, trzeba ją nasmarować. Tutaj i tutaj też.
I tutaj w momencie, kiedy sprężyna się napina, to w tym bloczku, o, ładnie kapnęło, to też chodzi. Dobra. Tyle słuchajcie, tyle słuchajcie. Aha, jeszcze tu by się przydało podkurek. Z jednej strony, z drugiej strony poruszam. Dobra. I to wszystko. Ja sobie jeszcze, tu mam taki autorski smar, że tak powiem. Autorskość jego polega na tym, że wymieszałem wszystkie najlepsze komponenty, jakie miałem w domu. Czyli tak, jest tutaj odrobina oleju PKB, jest smar molibdenowy i w takich małych tubkach można kupić taki specjalny smar dedykowany do smarowania broni, taki nie wiem, to się chyba nazywa smar ceramiczny. Ja to wszystko wymiksowałem. I co będę chciał, gdzie będę chciał tego smarku podłożyć? Na pewno tutaj, a troszeczkę za dużo oliwki. W tym miejscu jest zaczep kurka i tam u dołu jest tak jakby druga część, ta, która chwyta. Żeby to się nie zużywało, odrobinkę, słuchajcie, odrobinkę, a tak naprawdę tylko, tylko i to w zupełności wystarczy. Możemy to, słuchajcie, włożyć tutaj do środeczka. Czekajcie, bo tu jest jeszcze taka wkładka cholerna, plastikowa, która mi się wysunęła w międzyczasie. O, to powinno być tak. Włożymy teraz. O, on sobie nie wszedł. O, teraz jest. Tą śrubeczkę, co wtedy obracałem, teraz ją obrócę. O. I jest. Dobra. <clears throat> Co Wam chciałem pokazać przed myciem? Słuchajcie, ciekawostka tego suwadła, zamka. To jest po prostu kawałek takiego metalowego pręta, w którym w środku nie ma nic. Zobaczcie. Nie wiem, na ile to jest widać. Tutaj jest iglica, która jest tak naprawdę po wierzchu. Jest przetknięta tylko taką maleńką łośką. Tu ma sprężynkę i ona jest tam tak później dziwnie wygięta, tak żeby wyjść przez otwór igliczny do zbicia łuski. Wróć, spłonki, do zbicia spłonki. I tutaj jest Tu jest pazur wyciągu, który tak naprawdę też jest oprawiony, widzicie, po zewnątrz jest tylko wyfrezowany, na końcu jego jest sprężynka i też jest przetknięty jedną ośką. I to jest wszystko, tu nic więcej nie ma. Dobra. Więc tak, ja tym swoim cudownym, cudownym mazidłem będę chciał teraz umaziać to wszystko. Zacznę może od umaziania sprężyny, bo ona tam się w środku w tym bloku ściska i trze powierzchnią. Więc żeby ograniczyć jej zużycie, troszeczkę naprowadzę na nią tego mojego smarunku. O, palcami rozprowadzę. Dobra, sprężynkę mamy nasmarowaną. I po wierzchu widać, pewnie w kamerze tego nie widać, jak się dobrze przyjrzeć, widać takie ślady, gdzie najbardziej trze zamek, przesuwając się tam w bloku. Tu jest ważne, tym miejscem, tym wyżłobieniem, nie, wróć, nie tym, o, tym wyżłobieniem kładzie kurek. Także warto, żeby to wszystko było fajnie upaciane. <clears throat> Dobra, mamy upaciane. Założymy sprężynę. Tutaj Walther nie stosuje tego. Tu jest włożony, słuchajcie, taki kawałeczek takiej maty silikonowej. Mi powiedział o tym rusznikarz, że ponoć kiedyś w jakichś tam pierwszych egzemplarzach Walthera, bo to jest takie fabryczne nacięcie, takie jakby technologiczne, pod takim dziwnym kątem zrobione, że tu fabrycznie kiedyś właśnie Walther mocował taki, wkładał taki odbój gumowy w momencie, kiedy suwadło cofa się wewnątrz bloku, żeby ta praca, żeby nie uderzało tam o nic, żeby miękko wyhamowywało. I został docięty taki kawałeczek maty silikonowej i to świetnie zdaje egzamin. No, wetrę tutaj na tą sprężynkę od iglicy. I tak naprawdę możemy to wszystko wsunąć do środka. Kawałek papieru. Słuchajcie, teraz tak, najtrudniejsza operacja, bo trzeba jednocześnie wsunąć to, ale tak, żeby można było przetknąć ten element. Niestety palec mam za gruby, ale ten się wydaje być dobry. Tu musimy ustawić.
Dobra, jest. Wskoczyło. Nałożę ciężarek. Nałożę ciężarek i go przykręcę. Sprawdzę, jak jest dokręcona druga z tych śrubek. Jest dokręcona. Tak, wstępnie zmontowane. Tutaj przed montażem wezmę odrobinkę tego oleju PKB. Końcówka lufy, jak tam wchodzi do tego bloku, niestety nie jest w tej chwili niczym zabezpieczona, więc ja leciutko ją natrę olejem PKB. Wsunę. I tą śrubeczkę, którą widzieliście, co wtedy odkręcałem. Teraz ją dokręcę. Przynajmniej wstępnie. Najwygodniej, tak jak ją odkręcałem na szkielecie, tak samo ją dokręcę. Dopiero po zmontowaniu ostatecznym broni. Poskręcam to wszystko tak, żeby było dobrze i bezpiecznie. I słuchajcie, i mamy po temacie. Montaż całego systemu. Zamknięcie. Strzał kontrolny. Działa! I tak już od wielu, wielu lat i pewnie jeszcze wiele, wiele lat będzie działała. Jeszcze pewnie mój syn się zdąży nim nacieszyć. Słuchajcie, to jest urok Walthera. Piękna konstrukcja, przemyślana od pierwszej do ostatniej śrubki. Nie ma ani jednego zbędnego elementu. Przy tym genialnie celny. Życzylibyśmy sobie, żeby każda broń była tak cudownie skonstruowana. Tyle o Waltherze. Cześć!